Hej, siemano, z tej strony ciekawostki. Przepraszam, to nie ten kanał. Z tej strony ziomeczki do gry. Przepraszam, to nie ten kanał. Dobra, dziś pokażę wam fajne triki. Przepraszam, że znowu na kreatywie. Tutaj od tego do tego jest raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Dobra, tam zróbcie tak jak ja. Zaraz wam wymiary pokażę z góry. Co dwa bloki będzie postawiony kwarc. Czekajcie. Tu. Albo co dwa bloki będzie zniszczone. Będziecie widzieć co jakiś czas. Sorry, że jaka cisza, no ale... Co jakiś czas będzie zniszczone.
Zostawcie lajka i subskrypcję z dzwonem, pozdrawiam, tłumacz Google.
Gitara. I macie tak o, to ma wyglądać. Zaraz tam resztę zrobimy tak o. Te obok to mają, to nie musicie tak robić. To zrobiłem, żeście widzieli. Już zobaczyliście, dobra.
Kurę widać tylko.
Kura. Kura. Takie hura, kura. Właśnie tam. Mamy kurę. Dobra, ona wyjdzie i tak. Czekajcie, dirta trzeba wziąć, to zabudować. To nam niepotrzebne. Dirt. Lepiej ziemię zwykłą.
Piękny kurczak.
Pięknie. Tu. Oho. Jak coś to tłumacz Google, ja gadam niesłyszę.
Lovely chicken.
Lovely chicken. Kocham kurczaka. Albo piękny? Nie wiem, jak to się tłumaczy. Nie wiem, bardziej umiem hiszpański niż angielski, tak szczerze.
To zrobisz na swój prywatny kanał lekcji hiszpańskiego.
Nie, nic nie robię. Dobra.
Czy założysz specjalny kanał do hiszpańskiego?
Nic nie zakładam, spokojnie. O nie! Pogoda nam się zmieniła.
Tak!
Tak, zmieniła się pogoda. Czy to były błyskawice?
No, Weather Boost.
Weather clear. Clear. Bezchmurna pogoda. Tu są dwa w dół. O, noc? Noc, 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 noc. Noc, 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 noc.
Bed.
Andrzej, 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 Andrzej.
Aha, to nie angielska wersja. Ł, U, Ż. Dobra, weźmiemy biało na razie. Andrzej, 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 Andrzej. Postawimy, prześpimy się. Słodkich snów.
Postęp dokonany słodkich snów.
Tak, dobrze. Jak mi będzie słabo coś słabo, to piszcie w komentarzach. A my zabieramy się do pracy. Tutaj ładnie trawkę zetnijcie sobie, jak gdzieś macie, nie? Najlepiej jakbyście mieli gładki blok kwarcu. No, gładki blok kwarcu. Schody kwarcowe, półpłytki kwarcowe i bloki kwarcu. Może być też gładki piaskowiec, też ładnie wygląda. Nie wiem, czy może, no, parę dzisiaj zrobimy takich lifehacków domowych. Już 4 minuty minęły, a ja jeszcze nie skończyłem tej rzeczy. Ogólnie to będzie basen, jakby jeszcze ktoś nie wiedział.
Basen?
Tak, tak na dwa zrobimy, żeby...
A to miało być dekoracja do domu? Czy co? Kolejny odcinek dekoracji do domu?
No tak, to będą triki mechaniczne nie tylko. Taka seria, ale...
Ja też mam serię Przygoda Minecraft. Ona będzie się pojawiła raz do 2 tygodni.
Na moja często. Jeżeli będzie okazja, bo też będzie wisienka na torcie. Albo nie, już była wisienka na torcie.
A ja nagramy odcinek, nie? Jak będziesz sobie kupował ten, jak będziesz rozkładał sobie ten komputer.
Komputer, tak, nagram odcinek, jak będę składał swój komputer. Ogólnie wisienka na torcie, czyli odcinek 20-minutowy z Fortnite'a przegraną, powinien już wlecieć, z tego co pamiętam. Tak się mówiliśmy.
Za niedługo,
Nie, wleci już, bo ten odcinek będzie chwilę później. Tak, wleci. Dobra, teraz bierzemy tak.
bo nagrywamy dokładnie ten odcinek 1 lutego. 1 lutego, jak dobrze wiem, wleciał odcinek z Fortnite'a też. Tego pirata
Nie, 1 lutego wleci odcinek z Fortnite wleciał, a 2 lutego z WOTA i 3 też z Fortnite'a, ale mój.
ale no wleciał już, no u nich już wleciał, u nas jeszcze,
No u nas nie, bo my nagrywamy to 2 lutego, nie?
pierwszego, dzisiaj pierwszy.
Aha, tak, dzisiaj pierwszy, nie drugi. Dobrze mówię.
No i pierwszy luty, my zaraz będziemy wrzucać ten odcinek dokładnie. Wy już macie ten odcinek dawno. Dlatego ten odcinek nie wiadomo, czy wątpię, że po 1 lutym poleci, nie?
Ogólnie źle zrobiłem. Ogólnie źle zrobiłem. Dobrze, tutaj jeszcze trzeba jedno zniszczyć. Patrzcie uważnie, będziecie wszystko wiedzieć. A jak nie, to w razie czego Instagram mój to... Jak mam na Instagramie?
Nie wiem. My?
No, my.
Ziomeczki, podłoga, podłoga.
Ziomeczki, podłoga, podłoga.
Ziomki, podłoga, podłoga.
Ziomki, podłoga, podłoga, podłoga. I tam piszcie o jaką konstrukcję dokładnie chodzi, to ja wam wyślę wymiary, nie?
Może TikToka nagramy, jak grasz.
A może. Dawaj.
No więc wpadajcie tam na Insta, od razu będziecie widzieć foteczki, czy co tam, może, że foteczek nie ma. Możliwe, że foteczek nie ma, ale mam nadzieję, że są. No jak nie ma, to no. Tutaj będziemy potrzebowali glowstone'a, nie pamiętam, jak to się w prawdziwym życiu nazywa.
Wbijajcie na YouTube. Ziomeczki do gry. Kurwa.
TikTok.
W Minecrafta gramy, w Fortnite gramy, w różne gierki gramy.
Teraz basen budujemy.
No. To dobra, koniec. Wbijajcie na YouTube.
No ogólnie. TikToka też kiedyś mieliśmy.
Dalej mamy, co?
Dokładnie mamy dalej, ale już na niego nie nagrywamy takich rzeczy jak kiedyś. Ogólnie już 7 i...
Kiedyś było. Widzę Karolinkę jest na huśtawce.
Karolinka! Spadaj z huśtawki! Teraz ja się huśtam. Dobrze. Ja już kończę to powoli, tylko jeszcze później wodą wypełnimy, nie? O nie! To jest deszczowy las. Dobrze, zostawimy na razie. Ej, ale w czasie deszczu można chyba spać, nie? Szóstka. Tak. Dobra, dobra, końcówka. Wpanka. Jeszcze jedynka. Nie, jakie dziury porobiłem. No tam już dam radę, ale okej. Dobra, dobra, patrzcie teraz. Tutaj potrzebujemy glowstone'a. Albo coś innego świecącego, ja nie wiem co tam. Nie wiem, jak glowstone się w tym nazywa. Na pewno szkło potrzebujemy, żółte. Szkło. Niebieskie, takie jasne. Najlepiej. Żółte też by mogło być, ale niebieskie ładnie będzie. Szukamy. Jak znajdziemy, to będzie dobrze. Nie mogę zatrzymać, bo to nagrywanie ekranu jest. Nie da się. Chyba tego nie znajdę.
Co już kończysz grać?
Nie.
Ile już ci?
Jeszcze basen robię.
A nawet jeszcze 10 minut nie ma.
No bo basen dalej robię, dlatego się dziwię, że tak długo to trwa, nie? Ale szukam glowstone'a. Jak się glowstone nazywa po polsku?
A jak się nazywa ludzie glowstone po polsku? Napiszcie mi. Nie wiem. Światłogrzyb? Nie wiem, dobra, nie będzie. Zobaczymy, jak mocno to świeci.
Max chyba nie mogę tak.
Dobra, świeci dobrze.
Jak tam będzie basen?
No nie.
A będzie dzisiaj wodę wlewał?
No muszę, nie? Żeby to był efekt jeszcze noc muszę zrobić.
A dzisiaj tylko basen jutro, czy jeszcze coś zrobić? To zależy od czasu.
Zależy od czasu. Mam nadzieję, że dam radę coś zrobić, bo basen to trochę za mało. A już 10 minut.
Ile? A ile chcesz to zrobić?
Basen?
Ile chcesz tak? Ile no,
Nie wiem, wiem, że basen kończę.
czyli półgodzinny odcinek może być?
Może. Teraz najlepiej było, gdyby było szkło.
Czy basen, czy nie wiem, czy
Ale tak też się zostanie. Dobra, dobra.
dzisiaj basen zostaje tylko, czy dzisiaj basen tylko na odcinek.
Nie wiem, czekaj, teraz powiem. Tutaj może być jeszcze szkło, gdybyście dali jeszcze poziom niżej, ale ja nie daję szkła. Dobra, od tej strony zrobimy wejście. No nie.
No, to jest osoba, która dawno nie grała w Minecrafta.
Bynajmniej na komputerze.
Znaczy grała wczoraj.
No tak, odcinek pewnie już wleciał. Wleciał na pewno.
No, on już jest na kanale. Żeśmy go dokładnie 31 stycznia. Kanał założyliśmy. 30 stycznia.
To ogólnie powinien być domek do tego zbudowany, ale mi się nie chce budować, nie? Domku. Może poprosicie mnie o jakiś domek, to zrobię. Na przykład domek kempingowy. Napiszcie w komentarzu.
Kampera damy wam.
Albo kampera. I to chyba umiem nawet kampera zrobić.
I zrób serię, że robisz marki samochodów.
Też dobra, ale byśmy...
Albo logo, albo youtuberów z Minecrafta.
Albo na przykład
To nie Minecrafta.
logo osób, które nas subskrybują.
To może jak będą live na Twitcha z Minecrafta. Czy z czegoś innego, albo na YouTubie będziemy z Minecrafta live robić.
No.
A to się zobaczy jeszcze. Nie pośpieszajmy nic.
O, tak o niech będzie.
Szybko się zagubi.
I teraz trzeba wodę wlać. O.
No bo czy
Nie lubię nalewać wody do basenu. Dlatego nie lubię basenów robić, nie?
ale na potrzeby odcinka zrobione.
No ogólnie zawsze jak mam domek w Minecrafcie, rzadko co mam basen, nie? O! Już?
No.
Dobra. Tu pływać zaledwie nie można, nie? No ale wiadomo dlaczego.
To mi.
A ogólnie lepszy efekt by światełek był, gdyby to było szkło. Albo? Czekajcie, zrobimy na szybkiego. Nie. Lepszy taki, bo ja bym musiał to jeszcze niżej wkopać, ale mi się nie chce. Dobra. Time.
Set. 9. Dobra. Czemu?
Czekam.
Patrzcie, jak to dobrze wygląda. Wchodzicie, nie? Pływacie na środku, niby tak ciemno, a tu i tak patrzcie. Z góry. No zobaczcie, zobaczcie. Tam trochę może krzywo zrobione, ale trudno.
Długo się robiło takie coś, ale efekt niesamowity.
No. No serio, gdyby tam jeszcze niżej było i szkło by było, jeszcze lepszy efekt był. Tak fajnie by to wyglądało. Jeszcze efekt wody można dodać wtedy, takie mody są chyba. Nie wiem, czy jeszcze jedną rzecz robić, czy nie?
Jak? Nie no, 13 minut nagrałem. No jeszcze do 20 możesz.
Do 20 mógłbym dać, tylko co wam pokazać jeszcze dzisiaj?
Albo skoro powiedzieć. Robi odcinek, jak zrobić. O, a wiecie gdzie jest?
Teraz po...
A wiecie, dzisiaj miał wlecieć. Znaczy dzisiaj nagrałem odcinek z Angasa, ale głos nie było słychać. I wiecie jak miał się nazywać ten odcinek?
Jak?
Grałem z Kaczyńskim w Among Us.
Czemu z Kaczyńskim?
No bo jakiś typ się nazywał Kaczyński.
Dobra, mamy time set day. Teraz robię szybki kominek, tak jakby, wiecie o co chodzi, kominek, nie? Cegły potrzebujemy, ale tak na szybkiego, bo to szybko robi cegły.
No to rób, może do 20 minut odcinek walnąć, nie?
Mogę.
Ludzie lubią oglądać chyba Minecrafta.
Piec.
Wiecie, czy lubicie Minecrafta, czy Minecraft już się wam znudził? Chociaż jeden odcinek tylko z niego wleciał.
I?
Po co ci piec i ognisko?
Spokojnie.
Nie wkręcajmy się, bo to jest tylko seria, on robi, niech robi co chce.
Po to, żeby zrobić ładny, ładny grill.
A potem walniesz noc znowu, nie?
Tak, nie.
Żeby pokazać, jak to ładnie oświetla.
To nie oświetla. Może zrobić oświetlenie. A! O, żeś dał mi pomysł.
Co?
Oświetlenie do tego jeszcze palnę.
A z drewna robisz to?
Nie.
Miałeś cegieł zrobić. A ty domek jeszcze musisz zbudować do tego?
Ścianę! Dobra, więc co? To zrobimy w następnym odcinku. Bye.